Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z takim szybciutkim filmikiem. Chciałbym Wam pokazać i zaprezentować albumik, jaki wykonałem z okazji, tak jak już tutaj widzicie, na pewno wnioskujecie z napisu, z okazji Chrztu Świętego. Zostałem poproszony o wykonanie właśnie takiego albumiku dla małej Julki. Albumik jest wykonany na bazie z Eco Scrapbooking. Ja bardzo lubię korzystać z tych gotowych baz na mini albumiki. Ta forma akurat mi tak odpowiada. Wiem, że można wykonać samemu, ale jeżeli mam możliwość skorzystania z gotowej, to też bardzo chętnie sięgam po te właśnie gotowe bazy. Kolekcji, jakiej użyłem do wykonania tego albumiku, to jest kolekcja od Lemoncraft i to jest kolekcja ta Elegance. Bardzo fajna, taka subtelna. Zresztą osoba, która zamawiała u mnie ten albumik, poprosiła, żeby to nie był albumik taki typowo z takim motywem dziecięcym, tylko żeby to był taki stonowany, pastelowy odcień, kolorystycznie oczywiście, więc po pewnych swoich przemyśleniach stwierdziłem, że ta kolekcja będzie się do tego jak najbardziej nadawać. Tak jak tutaj widzicie, na okładce jest wycięte z kółeczka, z wykrojnika takie dwa kółeczka, one są podniesione delikatnie na bermacie. Tutaj jest tekturkowy napis pamiątka Chrztu Świętego, on jest dwa razy poembosowany na biało. Tutaj są dwie takie kompozycje, to są kwiaty z foamiranu, tutaj te środeczki to są takie perełki na takich drucikach, ja je kiedyś zakupiłem w Actionie. Troszkę gałązek, tutaj są te gałązki takie, to są chyba jedne z tych nowości od Craft and You Design. Fajnie takie też wykrojniki, które wydłużają kompozycję. To są chyba listki, o ile dobrze pamiętam, z tego bloczka z listkami od Scrap Boysów i troszkę kalkowych listeczków. Tutaj są jeszcze kropelki wyciśnięte. Tutaj miałem takie ścinki, nie ścinki, tylko po prostu chciałem wykorzystać, żeby tutaj dół nie był taki pusty, więc tak dociąłem papiery, żeby tutaj też troszkę tej kompozycji wystawało. Myślałem jeszcze o jakiejś koronce tutaj z boku albo gdzieś, ale stwierdziłem, że jeżeli tutaj już jest nadrukowana taka piękna koronka z boku, więc Więc już nie będę nic tutaj koronką kombinował, bo bym może już przedobrzył. I tutaj jeszcze jest sizal pod listkami, żeby, przepraszam, pod kwiatuszkami, żeby dopełnić tą kompozycję. Albumik z tyłu prezentuje się w ten sposób. Kompozycja tym razem jest tutaj z góry. Tutaj widzicie, jest ta piękna koronka. Tutaj jest mój podpis, że to ja wykonałem tą pracę. Albumik zawiązywany jest na wstążeczkę vintage. Ja lubię wykorzystać, jeżeli już robię coś zawiązywanego, to lubię właśnie korzystać z tych gnieciuchów, że tak powiem, ponieważ to chyba bardziej estetycznie wygląda niż zawiązać zwykłą wstążką, chociaż też mi się bardzo podoba, tylko że ta wstążka później już po kilkukrotnym rozwiązaniu i zawiązaniu ona się też mniej, ona się już robi bardziej brzydka i chyba brzydziej zmięta wygląda niż te gnieciuchy. Co jeszcze chciałem Wam takiego ciekawego powiedzieć i chyba do obklejenia, tutaj do obklejenia okładki i albumu zewnątrz, wykorzystałem chyba tylko dwa arkusze z tej dużej kolekcji, ponieważ tak sobie jakoś tak dociąłem, że tak mi fajnie tutaj wpasowało. Teraz przejdźmy tutaj do środeczka. W środeczku tutaj z tej strony tylko zerknę, czy tutaj dobrze wszystko, mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Tutaj na tej stronie jest kieszonka. W kieszonce tutaj, przepraszam, kieszonka jest wykończona takim, ja kiedyś od kogoś dostałem w prezencie taki wykrojnik z AliExpress i on w swojej części, bo on się chyba składa z trzech części, on ma właśnie taki jeden brzeg i tak stwierdziłem, że fajnie by to było wyglądało na wykończenie kieszeni, dlatego tutaj postanowiłem wykorzystać to wykończenie. Nawet jakoś tak fajnie się prezentuje. I tutaj na dole jest zrobiona taka mini kompozycja, ponieważ tutaj też obklejając, docinając te papiery został mi ścinek taki właśnie tutaj, jak widzicie na dole kompozycji. Już nie chciałem tutaj nic więcej dodawać, ani dokładać kwiatów, bo nie widziałem sensu, żeby tutaj papierowe kwiaty na taką piękną grafikę naklejać jeszcze papierowe kwiaty, a tutaj taki kwiat z foamiranu czy papierowy, no kolidowałby z zamknięciem albumu i ten kwiat by się po prostu zrobił po pewnym czasie brzydki i nieestetyczny. Dlatego tutaj postanowiłem wyciąć z tego bloczka z elementów z dodatkami taką rameczkę, napis najwspanialszy cud na świecie i tutaj jak widzicie z drugiej strony nasza mała miłość, to są napisy wzięte nie z tego bloczka, tylko to jest z tej kolekcji też od Lemoncraft, tylko że z Baby Boom, bo tam są takie typowo dziecięce napisy. I tutaj jest tylko motylek. W kieszeni jest karta z życzeniami i tutaj są cztery zdjęcia małej Julki. Tutaj są zdjęcia pionowe. O. A tutaj na drugiej stronie jest umieszczony wodospad ukryty. Wodospad zamykany jest, zrobiłem zamykanie z folii. Tutaj zakończone jest takim kółeczkiem, tu wszystko zamyka się na magnes. Tutaj te buciczki to są też elementy z tej kolekcji Baby Boom z Lemoncraft. <clears throat> I to się tak właśnie fajnie zamyka na magnes. Tutaj też już nic nie chciałem więcej, żadnej kompozycji dać, ponieważ prośba była o album delikatny, nieprzesadzony. I tutaj też znajdują się zdjęcia. Tu są akurat z sesji fotograficznej, którą Julka miała robioną. I tutaj jest też kompozycja, też ją niczym tutaj nie zaklejam. Zresztą tylko tyle miałem zdjęć, żeby umieścić w tym mini albumiku, ale tutaj jeżeli ktoś będzie chciał, czy rodzice już jak zostaną obdarowani takim albumikiem, to też będą mogli tutaj sobie coś wkleić i tak by właśnie ten mini albumik wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podoba, że Was zainspirowałem. Ja Wam bardzo dziękuję serdecznie za uwagę, za poświęcony czas na obejrzenie filmiku. Zapraszam Was do subskrypcji kanału, wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Zapraszam Was również do odwiedzenia mojego Facebooka, Instagrama. Linki podam w opisie. Tam też staram się regularnie wrzucać prace, którymi możecie się inspirować. Także chyba tyle. Miał być krótki film i jest krótki film, nie będę dłużej przeciągał. Jeżeli macie oczywiście jakieś pytania, to ja Wam oczywiście postaram się odpowiedzieć, także zachęcam do pytania czy komentowania w komentarzach. Tyle z mojej strony. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za poświęcony czas i miejmy nadzieję do szybkiego zobaczenia w następnym filmiku. Pa!